Nowa promocja Banku Pekao wygląda naprawdę nieźle. Jest gotówka, jest wysoki procent na oszczędnościach. Sprawdźmy więc, co dokładnie się za tym kryje i jak z tego skorzystać. Zaczynajmy! No dobrze, zacznijmy od konkretu, który pewnie najbardziej rzuca się w oczy. czterysta złotych w gotówce. To jest realna premia, którą można po prostu dostać za założenie nowego konta. Ale, ale, gotówka to dopiero początek. Do tego dochodzi jeszcze konto oszczędnościowe z oprocentowaniem aż siedem procent w skali roku. Taki dwupak to, powiedzmy sobie szczerze, rzadkość na rynku, więc tym bardziej warto się temu przyjrzeć. Okej, brzmi super, ale jak to wszystko ogarnąć w praktyce? Rozłóżmy tę promocję na czynniki pierwsze i zobaczmy krok po kroku, co trzeba zrobić. Dobra, to po kolei. Skupmy się najpierw na tej gotówce. Jak sprawić, żeby te cztery stówki faktycznie wylądowały na naszym koncie? Zasada numer jeden, absolutnie kluczowa. Trzeba być nowym klientem. Co to znaczy? Ano to, że w tym okresie, który widzimy na ekranie, nie można było mieć w Pekao ani konta, ani lokaty. To jest fundament, więc warto się upewnić, czy ten warunek jest spełniony. Dobra wiadomość jest taka, że samo dołączenie do promocji jest naprawdę proste. Wszystko załatwiamy online. Składamy wniosek, pamiętamy, żeby od razu dobrać do niego kartę i apkę PeoPay, no i oczywiście trzeba wyrazić zgody marketingowe. To taki standardowy pakiet startowy. I uwaga, teraz jest całkiem miły moment. Pierwsze sto złotych wpada na konto praktycznie od razu, za sam fakt pomyślnego założenia konta. Taki bonus powitalny, bez żadnych dodatkowych warunków. No dobrze, stówka jest na start. A co z resztą? Jak zgarnąć te pozostałe trzysta złotych? Tutaj sprawa jest rozłożona na trzy miesiące. Wystarczy przez ten czas wykonywać te same proste zadania. A oto ta comiesięczna misja. Po pierwsze, trzeba zapewnić wpływ na konto minimum pięćset złotych. Może to być na przykład przelew pensji. Po drugie, trzeba zrobić co najmniej pięć płatności kartą. I co super ważne, kwota tych płatności nie ma żadnego znaczenia. Może to być zakup bułki, cokolwiek. Liczy się sam fakt zapłacenia kartą. Jak widać, schemat jest, no, banalnie prosty. Przez trzy miesiące powtarzamy te same dwa warunki i za każdy miesiąc dostajemy stówkę. Razem daje to trzysta złotych z aktywności plus ta stówka na start, czyli mamy komplet czterysta złotych. Dobra, temat gotówki mamy ogarnięty. Ale to przecież nie koniec atrakcji. Przejdźmy do drugiej, równie ważnej części tej promocji, czyli do szansy na oszczędzanie z naprawdę wysokim procentem. I tu słuchajcie, mega ważna sprawa. Czerwony alert. Czas na otwarcie konta oszczędnościowego jest znacznie krótszy niż na założenie konta osobistego. To jest kluczowe, bo jeśli komuś zależy na tym wysokim oprocentowaniu, no to trzeba się spieszyć.
No dobrze, a jak dokładnie działa to oprocentowanie? Otóż przez sto dwadzieścia trzy dni, czyli powiedzmy przez cztery miesiące, środki do kwoty dwudziestu pięciu tysięcy złotych pracują na siedem procent, a jeśli ktoś ma więcej, to nadwyżka do stu tysięcy też jest całkiem nieźle oprocentowana, bo na sześć procent. Okej, mamy gotówkę, mamy oszczędności, ale bank dorzuca jeszcze kilka takich mniejszych, ale całkiem fajnych gratisów. Zobaczmy, co to jest. Mamy tu na przykład kupon na kawę. Spoko, miły gest. Ale co jest chyba bardziej praktyczne, to karta wielowalutowa. Idealna sprawa na wakacje albo zakupy w internecie, bo nie ma kosztów przewalutowania. A do tego dochodzą jeszcze dwie darmowe wypłaty z obcych bankomatów w miesiącu. A propos tej kawy, ktoś słusznie zauważył, że to jest przecież idealny sposób, żeby nabić jedną z tych pięciu transakcji potrzebnych do premii. No sprytne! Okej, każda promocja ma gdzieś tam jakiś drobny druk, więc dla pełnej jasności zerknijmy na ewentualne koszty i te najważniejsze terminy, żeby mieć pełen obraz sytuacji.
Jeśli chodzi o opłaty, to sprawa jest na szczęście bardzo prosta. Samo prowadzenie konta jest zawsze za zero złotych. Jedyny potencjalny koszt to karta i to tylko wtedy, gdy totalnie nic na tym koncie nie robimy.
No właśnie, a jak tej opłaty za kartę uniknąć? Warunki są jeszcze łatwiejsze niż te, które dają nam premię. Wystarczy ten sam wpływ pięciuset złotych i tylko jedna, jedyna transakcja kartą w miesiącu. A dla osób poniżej dwudziestego szóstego roku życia sprawa jest w ogóle prosta, bo karta jest za darmo bezwarunkowo.
Dobra, to na koniec jeszcze raz, żeby wszystko było jasne, zbierzmy te najważniejsze daty w jednym miejscu. Najważniejsze to nie pomylić ostatecznego terminu na założenie konta z tą dużo wcześniejszą datą dla oferty oszczędnościowej.
Podsumujmy więc całą akcję. Co tu mamy? Po pierwsze, konkretna premia czterysta złotych za naprawdę prostą aktywność. Po drugie, bardzo atrakcyjne konto oszczędnościowe, choć z krótkim terminem na decyzję. Po trzecie, kilka przydatnych dodatków. I co ważne, przy minimalnej aktywności całe konto jest w pełni darmowe.
No i na sam koniec zostaje takie jedno otwarte pytanie. Czy te czterysta złotych jest warte tego, żeby przez trzy miesiące pamiętać o kilku prostych rzeczach? Odpowiedź oczywiście każdy musi znaleźć sam. Dzięki wielkie za uwagę.